Ale ja powiem panu, że czasami zastanawiałem się, na ile pan ich nie troluje, mówiąc bardzo młodzieżowo, no bo przecież wiadome było to, że to potem wszędzie oni wszyscy przedrukowują, mówią o tym w mediach. Pan na tym zyskuje, bo zyskuje pana popularność, jakby każdy, kto jest pana fanem bądź wyborcą, nazywał jak nazywał, po prostu będzie wiedział, że pan sobie po prostu z tego, mówiąc bardzo kolokwialnie i wprost, robi sobie z tego trochę jaja.
To nie jest jaja, to jest, ale wie pan, ale to jest, ale to jest ciekawa sprawa.
Ale no też...
Yy, naprawdę.
No i właśnie to, że pan bierze to na poważnie, jest właśnie tym.
Ale naprawdę, e, co ciekawe, ja mam w domu książkę generała Andersa Władysława e, o wojnie sowiecko, sowiecko-niemieckiej, gdzie na pierwszych stronach jest powiedziane, że Hitler oświadczył, że nie, bo tam się wtedy masowo poddawali ci tam Sowieci, że on sobie nie życzy żadnych tam oddziałów pomocniczych, ukraińskich, tam azerskich czy innych, bo my, Niemcy, damy sobie radę i absolutnie sobie nie życzy, żeby powstały tego oddziału. I tak powiedział Hitler. Po roku sam objął Oberkommando der, der Wehrmacht i sam został szefem naczelnym. I w czterdziestym czwartym, czyli po trzech latach bycia dowódcą, dowiedział się ze zdumieniem, że ma dywizję ukraińską, <laughs> prawda, pułki azerskie, pułki, pułki, pułki czeczeńskie czy, czy inne. Czyli jeżeli, będąc naczelnym dowódcą, mógł nie wiedzieć, że ma całą dywizję ukraińską, no to mógł nie wiedzieć, co się dzieje z Żydami. A, a czego to interesowało, co się dzieje z Żydami? Przecież, przecież nie, nie przyszło mu do głowy pytać się Himmlera, hej Himmler, co, jak tam moje... No przecież